Jak to da gównia. Maslowa, dawaj, autoteczek. Autosek, autosek, nie kombinuj. Nie, no, że gotowi byli na takie podejście. A w ogóle te... O. Co jest? Ja pierdykam, zasadzka to była. Dobra, jeden, chociaż. Okej, jest asystka. Skurczybyki do jeden dwadzieścia czekać na blue. Ona ma smite'a? Bo ja nie mam smite'a, to jest najgorsze. Ona ma... Ja pierdykam. Kto tak robi? Skurczybyki. Spoko, zemszczę się. Najgorsze jest to, że dałem Ghosta i Smite'a, żeby przeżyć. Ona dała flesza chyba. Trochę na zagrani. Ale spoko, to się wyklepie. Dokładnie. Dokładnie tak. Kurczę, nie wiem, czy na to blue do niej iść. Jest ryzyko w tym duże. Czy na to będzie coverować, czy nie? A może jest głupia. I nie będzie coverować. Na Switcha była promka na Ruined King za dziewięćdziesiąt złotych? O kurde. To nawet ja bym to wziął. To chętnie. Uhuhu. Dominik, nie trzeba, nie trzeba. Siema, Ewelina. Napierdzielamy się troszeczkę. No to chodź. O ty. Jakbym to wziął, to bym zabił. No to padam. Albo i nie. Czekaj. Jakbym tylko wziął tego grompa, to by było zajebiście. A tak to jest gówno straszne. Naokoło pójdzie. Chodź, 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 chodź. No zobacz. Chodź, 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 tą Katariną. Dzięki. Kurczę, nie mam Katariny. Jakby Katarina to steleportowała, bym się nie obraził, naprawdę. Nie chciałbym markować. I nie muszę, dobra. Dobra. Good job.
Please. Dzięki. Czy ja mogę złapać tę Ewelinę jeszcze jakoś? No i za bardzo. Ej, no gdzie są bounty? I też smoki wzięliśmy. No niestety, plan bountowy się nie udał. Coś tu poszło, kurde, nie tak. Nikt nie widział, spoko. Jesteś kozakiem i tak. Siema. Ja pogrąpa, dzięki. Fajnie się grało w early game'ie, mam nadzieję, że się podobało. Dobra, idziemy się przywitać. Chociaż... Dobra, nieważne. Weźmiemy to. Lepiej na serki może szukać. O, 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 e, spokojnie, kurczaki, co wy tu, chłopacy? Próbujecie zrobić. Myślałem, że to Ewelinę złapię, szczerze powiedziawszy. Dobra. Nie ma many gość już. No, w sumie to pomogłem. Zawsze pomogę dla ludzi po presji. Nieważne, jak dostajesz wciry w early game'ie, zawsze musi być szansa, że se, kurde, do gry wrócisz. Żebyś się dobrze bawił. Mam nadzieję, że się tutaj Ewelina dobrze bawi. No, miało być inaczej. Żartowałem. Czy żałujesz cięcia dreadów? Gościu, widzisz tą fryzurę? Te włosy? Jak mógłbym żałować? Ciekawa zania. O kur... Fucking blind. Teemo, tyż. zero sześć Teemo, a i tak tym blindem zrobi cały teamfight. Co za gnój. No taka... No coś to niby daje, ale nie jest jakieś tam... Nie wydaje mi się, żeby to było O P. Znaczy bym tak nie powiedział. O. Mamy ją za, to, za tego early game'a jeszcze. Dobrze. Mam staraka jeszcze, prawda? Oj. O, nie padłem. Nice. Kurczę, przegonił mnie. Mogę to wcześniej rozłożyć? A, w sumie powinienem to o wiele wcześniej rozłożyć. Ty, jakbym to dał tak dalej, żeby tego grąpa jeszcze... No zobaczymy, jak to zadziała. No, powinienem to wcześniej rozstawić. Kurczę, to się zreagruje zaraz, jak trzech ręczów napierdziela.
O! Wszystko pod kontrolą. Dobrze. Dobra, jestem głupi, po co dałem to działko? Dobra, muszę smite'a zostawić w takim razie. Będę działka teraz na tego, na wilki w ogóle. E, no ale jakoś to bije w sumie. Albo kij, pójdę sobie po reda. Zostawię te wilki, bo ciężko będzie je zrobić z jednym działkiem. Ten, co nick zrobił? Mam ten nick od ośmiu lat. Co jest, kurde? O co chodzi? Jak można tego konta legendarnego nie znać? Co ty? E, nawet nie najgorzej się to robi. Myślałem, że będzie większa tragedia. A czekaj. Jak to działa, że to Q daje taki... Oj. Te działka jakieś takie mocniejsze pociski wypuszczają. Tak to się robi. Jak działa moja postać? Aha, one jakieś tam... Build up a church, okej. To jest... Aha, tylko na czempionach, tak?
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Ma to sens chyba. Można to powiedzieć zaraz. Król Midas, dzięki subka, siema. A, no T F, co ty? Ty, no musiał flesza palić. Przecież widzieliśmy, że tam jest, po co on tam szedł? Spróbujmy tego bota odwiedzić. Czekaj. Koło niech spuszyłem. Czy Zyra ma swoje E? Dobra, szukaj Zyra. Byskul, dawaj. No nie. Nie, tak się to nie może skończyć chyba. O kur... A jednak powinno się skończyć. Nie, no, że gotowi byli na takie podejście? Come on. Tu się barykaduje, nie? Dostała. Le. Okej. Kurde, przeżyję. Dobra. Stunek. Ale po co ulti? O Jezu. Chociaż. Dobra, nieważne. Overkill troszkę. Z R-ką, ale... No wystarczy po prostu odpalić buta i tyle.
Okej. Okay. Ej, działko mi od... Aha, bo one odpychają na początku, no racja. Ups. Kurde. Ja pierdykam, on jeszcze w ogóle źle to... Ja nie wiem, czemu zagrałem tak szybko zonie. O, myślałem, że jakiś kop dostanę w ogóle. Ej, no. Tak brzydko i odpycha. Aha, no tak. On mnie na trzy autosy właśnie zabił, tak? Spoko. A, chyba na bardziej to było. To co, idziemy next, czy co? Każdy po kolei właśnie się wyjebał. No dlatego, tak, dlatego właśnie Master jest dobry na niższym poziomie, bo nie potrafimy zagrać drużynowo, niestety. O! Volibear? Dawaj, dawaj. No to jest Wiktor. A! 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 Dobra. Aha. O! A mać. Fucking Wiktor. A żeby cię tam w tym serialu dopierdzielili. Pff. No i tak to się żyje powoli. Wydaje mi się, żebym padł na to. Jezu, ma trzy itemy. O, chyba dedam. Nie było pastu, no. O, ale teraz może wyłapię. Czemu full H P Ezreal ucieka od Kajsy? O! Nie, masakra. O nie, no to trzy osiem no też nie jest zbyt dobre, no ale ciężko tutaj cokolwiek zrobić w tej gierce. To jest chyba najgorsza gra A do Z, jaką zagrałem. Boże, znaczy no nawet nie ja zagrałem, tylko no tutaj się nie, nie było z czego rzeźbić, <laughs> kurczę. No trochę nie poszło. Masakra. Czemu nie rzuca pasywy? Rzucisz to, halo, dziewczyno. Czemu nie dała na przykład na tą ścianę? Jak to działa? Czy to resetuje autosa w ogóle? Resetuje, dobra, nice. To już kolejna postać, którą nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio. A, mogłem tak uderzyć, dobra.
No i czemu tej pasywki nie stawia teraz? Dajżeż tutaj ją. O, dzięki. Dała. Oj, powiem co zmejtować. O co z tą pasywką, że jakoś tak dziwnie reaguje? To znaczy nie chcę jej rzucać niekiedy. Mam wrażenie. Dała teraz, dobra. A i to nawet nieźle czyści. <laughs> Co jest? Czemu tyle postaci w dżungli robi dobrą dżunglę? Mimo że nie są dżunglerami, o to mi chodzi.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Wilu, dzięki za trzy miesiące. Siemaneczko. Okazuje się, że się wszystkim kurczę da dżunglować. Tylko własna głowa nas ogranicza. No to czyści normalnie jak, jak normalny dżungler to czyści. Ma taki timer mniej więcej. Całkiem w pytkę. Tylko C C K brakuje tutaj niestety. Jakiegokolwiek. Z M trzy dziesięć na krabie. No nie no, wiadomo, że są niektóre postacie, które o wiele szybciej robią, ale to jest, no jak na, wiesz, pik, który no nie jest dżunglerem zdecydowanie, no to chyba całkiem okej, nie? Gdzie ten shaker może być? Kurczę, gankowanie tam średnio. Czy Leona może wejść? Kurczę, zobaczymy. No, musi Leona zacząć. No, tylko że nie zacznie. Dobra. Oj. Aha. No to... Także tak wyglądają ganki. I chyba się właśnie. No. Także fajnie się czyści dżunglę, ale z walką troszkę gorzej. Co najwyżej mogę dokuczać to ILLAOI, a nie zabijać. Nie damy rady? Gdzie jest Jinx? Jeśli on ma R-kę, to mamy lipę. Dobra. Fuck! Posuń się! Dobra. Nieważne.
Jinx nie jest zainteresowana walką. Szkoda. Szkoda, szkoda. Nie wiem, czemu się gościu nie ruszy w ogóle spod turetu. Podejrzany. Nie no, nie ma jak tutaj w ogóle jakiejkolwiek akcji przeprowadzić tą Illaoi. Chyba naprawdę ja muszę po prostu to farmić i tak to będzie trzeba grać. Nie ma inaczej tutaj opcji. I też znowu ta Illaoi jest podobna do tego Heimera. Też potrzebuje mieć rozstawione swoje macki, żeby być dobra. A bez tego, no to jest lipa, nie? Tylko żeby rozstawić dobrze te rzeczy, no to musisz grać na lane. No nie może to być w lesie po prostu grane. Zupełnie jakby te postacie nie zostały stworzone do dżungli. Hmm. Oj, to wcześnie. O kurde. Dam mu slowa tym, nie? A, nie polecisz. Ale korki zabiję. Prawda? Lecisz. Nie lecisz. Jednak nie. Okej. Trochę mi to się nie podoba, że on mnie bije tak po tyłku. Dobra, nie padam. No i teraz czemu on tej macki nie puszcza na dół? No wyrzućżeż to. Tutaj powinna być macka teraz dołożona. Nie, mam mackę gotową na pasywce i nie rzucam jej. Jaki to ma sens? Aha. Dobra. Wypierdzielaj. Tylko że tu shaker chyba za chwilę przyjdzie. Chyba mnie na hita. Hmm. Nie. No, po prostu, no kurde, no nie. O, zabiłem. O kurde. Jak to da gównia. Maslowa, dawaj, autoteczek. Autosek, autosek, nie kombinuj. Ale ich tam kurde macki na... Dawaj, dawaj. Dobre. Jeszcze dostanę jednym. Okej. Okay. Ej, śmiesznie to. Na razie działa, wygląda. Dobra, spoko, to kradnę. O. Mm, no troszkę inaczej to widziałem. To jest klon. Witam, ja posmoka. O kurczę. Hmm. Dobra. Niedobra. Jak jakieś zwierzę te. O kurde. Ale go sprzątnął.
Zasłonię cię jak coś, nie bój się. Dobra. Proszę! Kurczę, dostałem snera, gdyby nie... O, jeszcze zabiłem Shakera, dobra. A gdyby nie snare, to bym tam wóz zapierdzielił, maski by poszły w ruch. Coś by się tam działo.
To może zaszczekasz przez dziesięć sek hehe nick Kira Shujei.
Nie, nie będzie szczekane, ale za to dziękuję. Ktoś to chyba musi wejść, co nie? Przykładam.
Dobra, to chociaż małpkę zrób takiego Wukonga.
<laughs> Co do kurwy. To nie jest zoo. <laughs> Znaczy do Twitch T V bywa trochę jak w zoo, ale nie będzie tutaj żadnej małpy, ani psa robionego, czy co tam <laughs> chciałeś. Nie jestem jakąś małpą zoo. No to najci dziękuję, ale co jest, kurczę? Co ty wymagasz?
Dobry jesteś, Damian, nie zmieniaj się kappa.
Czemu ta kapa na końcu, kurde? Kurde, to E jest takie dziwne, bo z jednej strony chcesz bić gościa po głowie, ale z drugiej w sumie takiego E zagrać też jest milutko. O, slow! Mhm, fajnie by się było ruszyć. O kurde, no musiałem już. O, zabiłem Caitlyn. Jakąś macką oberwała po głowie. Dobra, kończymy chyba balet. No, nie ma co. Ej, ta Illaoi nawet nie jest, kurczę, aż taka najgorsza. Oj. Repszak odebrał? Premades? My też mieliśmy premade'a. zero siedem botlane. <laughs> Coś tu nie wyszło do końca. Chyba. No ciekawa gra. Dość ciekawa. Rób małpkę, wyciszymy stream na chwilę, obiecuję. <laughs> Nie robi się takich rzeczy, widzowie, trzeba się szanować. No bo ty miał trochę ciężką przeprawę, ale daje radę. Jakoś się udało. O kurczę, Lux dwadzieścia jeden koła. Ciekawe.